Bardzo prosty przepis na śledzia wiejskiego. Podstawą jest zalewa, która jest mieszanką wody, oleju i octu. Najpierw kroję cebulę w pół talarki, a śledzia na dosyć duże kawałki. Do garnka wlewam szklankę wody, dodaję kilka liści laurowych, kolorowy pieprz ziarnisty i ziarenka ziela angielskiego. Gotuję około 3 do 5 minut na wolnym ogniu, aż woda zmieni kolor na jasnobrązowy. Wtedy do garnka wrzucam pokrojoną cebulę i gotuję przez około 2 minuty. Cebula powinna być półtwarda, nie może się rozgotować. Następnie dodaję 2/3 szklanki oleju i 2/3 szklanki octu. Jeśli wolicie łagodniejszy smak, dodajcie trochę mniej octu. Na końcu dosładzam 2 łyżeczkami cukru. Tak przygotowaną zalewę odstawiam do wystygnięcia. Kiedy zalewa jest już zimna, do słoika wkładam trochę cebuli, potem kilka kawałków śledzia i znowu cebula i śledź. Tak układam kilka warstw. Pozostałą zalewę wlewam do słoika. Powinna zalać całego śledzia.
Słoik zakrywam folią lub zakręcam i wstawiam do lodówki na kilka godzin, a nawet na całą noc. Śledź wiejski jest naprawdę znakomity. Po więcej przepisów zapraszam na www.talerzpokus.tv.